Program mKsięgowa obsługuje się w całości za pomocą standardowej przeglądarki internetowej. Można używać najczęściej stosowanych przeglądarek Internet Explorer, Firefox lub Google Chrome. Dostęp do programu jest zabezpieczony za pomocą identyfikatora i hasła, które są unikalne dla każdego użytkownika. Program mKsięgowa stanowi połączenie programu finansowo-księgowego z modułami fakturowania i sprzedaży, zakupów oraz gospodarki magazynowej. Dzięki ścisłej integracji tych modułów z księgowością otrzymujemy sprawne narzędzie pozwalające na duży stopień automatyzacji procesów księgowania zdarzeń gospodarczych. Oczywiście program może być również skonfigurowany do pracy dla jednostek nieprowadzących magazynu handlowego. Dostęp do poszczególnych modułów księgowego, sprzedaży oraz zakupów jest bezpośrednio w głównym menu. W prawej górnej części ekranu mamy dostęp do systemu pomocy. Klikając przycisk Pomoc, program sam zaproponuje temat wsparcia zgodnie z miejscem przebywania użytkownika w systemie. Szeroko w programie są zaimplementowane skróty klawiszowe. Możemy szybko na przykład przejść do wprowadzania dokumentów księgowych. Działanie skrótów może się jednak różnić w zależności od przeglądarki. W każdym miejscu w programie do wyboru daty można używać kalendarza. Program sam sugeruje kolejny numer ewidencyjny dokumentu, lecz można go zmodyfikować w zależności od potrzeb. Dla wygody użytkownika istnieje możliwość wcześniejszego zdefiniowania najczęściej spotykanych rodzajów dokumentów księgowych. Do tego celu służą wzorce. Zastosowanie struktur listowych w formularzach znakomicie ułatwia wprowadzanie danych. W większości dokumentów wystawionych w programie jest możliwość modyfikowania dowolnych pozycji, to jest na przykład daty lub kwot pieniężnych. Należy pamiętać o zaakceptowaniu zmian poprzez ponowne wprowadzenie dokumentu. W kolejnych odcinkach pokażemy szczegółowo, w jaki sposób przygotować program do pracy. Zapraszamy!